Krzysztof, jakie pierwsze wrażenia?
Zajebisty jest, ale.
Zajebisty jest. No i widzicie, no i tutaj proszę dzwonić do Krzysztofa 533 519 152 i możecie zapytać o ofertę na ten ciągnik. Witajcie, Adek z tej strony, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Jesteśmy w firmie handlowej Agropol Zakrzewo i nowa dostawa ciągników marki Zetor. Jak widzicie, na załączonym ujęciu Proxima HS120 w normie emisji spalin Stage 5 z silnikiem Deutz AG 3,6 litra. Widzicie, już inaczej ten ciągnik pracuje. Już słychać deutschowski silnik, tu Krzyku tak mu przygazował elegancko. Nawet nie wiem, czy mnie dobrze słychać. Tak pracuje Proxima na silniku marki Deutz AG, nie Deutz-Fahr, Deutz AG. To jest inny producent. On dostarcza silniki do takich marek jak McCormick, Landini, Deutz-Fahr, Lamborghini, Same, Fendt. Skrzynia jest nadal ta sama, tylko nowy silnik, który spełnia najnowszą normę emisji spalin. I teraz przyjechała do nas Proxima HS120 oraz Proxima CL100. A z przodu no to Majorek, ale Majorek to już jest w normie emisji spalin Stage 5 od jakiegoś czasu, więc na nim tak bardzo się dzisiaj skupiać nie będę. Tak jak wcześniej wspominałem, CL setka, no i Major CL80. A tam w głębi widać HX1201 od marki Kioti, czyli odpowiednik tej Proximy. Gabarytowo, jeśli chodzi o to, tylko do HX1201 możemy założyć koła wielkości 38 cali, takie jak są w Forterze CL. Także ciągnik o rozstawie podobnym jak ta Proxima, nawet trochę mniejszym, ale na większych kołach sprawia, że jest o wiele, wiele większy. Krzysztof, jakie pierwsze wrażenia?
Zajebisty jest, ale.
Zajebisty jest. No i widzicie, no i tutaj proszę dzwonić do Krzysztofa 533 519 152 i możecie zapytać o ofertę na ten ciągnik. Także nasz handlowiec mówi, że ciągnik jest zajebisty, to jest zajebisty. Można śmiało brać i kupować. Tu się dużo nie zmieniło. Także można powiedzieć nic nowego. Nic nowego, tylko inny dźwięk i inny silnik. Także podziękujmy Unii Europejskiej za te wynalazki.
O, tu wszystkiego nawalone. No silnik taki jak w McCormicku, ja pamiętam, to jest wszystko podobnie. Tu jakąś skrzynkę musieli włożyć, żeby elektryk miał się czym pobawić, jak się zepsuje. Także, no ośka to samo. Teraz już nie mamy takiego cieniutkiego komina jak wcześniej, tylko taki grubas. W Kioti jest to fajniej rozwiązane, bo mamy wszystko pod maską zrobione, ale no tak, będą dwa filmiki osobno o tych ciągnikach, także będziecie mogli sobie je z czasem porównać, co wam się bardziej podoba. No Zetor prezentuje się jak Zetor, tylko z nowym silnikiem. No, mieliście okazję go usłyszeć, jak pracuje. O, następną będzie Proximą CL100 Krzysztof zjeżdżać. Też tutaj posłuchamy, jak ten silnik pracuje w mechanicznym bardziej ciągniku. Tutaj skrzynia bez zmian, 12 na 12, 6 biegów głównych. No ładnie zapala, tak cichutko. Powinno być ciszej w kabinie, no, tak podejrzewam. Przejadę się, zobaczę. Proximy jeszcze w normie emisji spalin Stage 3B mamy. Także będzie można to sobie porównać. Myślę, że dramatu nie ma, no. Cena jedynie urosła. Pewnie gdzieś średnio 30-40 tysięcy złotych. Także mówię, serdeczne podziękowania dla Unii za zmianę norm emisji spalin. Ale to chodzi. Kurde, jakby Krystal tu jeździł. Ogólnie mi się wydaje, że nawet inaczej ten silnik pracuje jak w McCormicku X5, X6. Bo tamte stare modele, co były robione do 2020 roku, 2021 roku, no to właśnie też te silniki miały montowane. Teraz McCormick, Landini mają FPT 3,6 litra, czyli ogólnie ciągniki takie typowo rolnicze z marki Zetor, no to mają, przepraszam, marki McCormick, no to mają silniki już FPT od X5 do X8 są FPT-ki, tutaj w Zetorach teraz zrobili Deutze. No zobaczymy, jak to będzie. No jednostka sprawdzona długo, długo, długo na rynku, tylko jak zwykle wepchali normy emisji spalin nowej. Według mnie, według mojego osobistego zdania, to jest tylko utrudnienie dla producentów, dla sprzedawców. Tak troszeczkę, albo nawet bardzo, ale no trzeba się stosować. Myślę, że to nie ma i tak wpływu na żadną ekologię.
Ale tu myślę, że wiele osób tak uważa jak ja. No, jeszcze Major wjedzie, a to już Radziu. O, Majorek w ogóle na szerszych oponach z tego co widzę. 360, 70, 20 cali przód i 420, 70, 30 cali tył. Z tyłu po prostu są nieco niższe opony, bo na profilu 70, a z przodu są szersze. No i po to są tak te koła skompletowane, żeby się napędy nam zgrywały. To jest najszersza konfiguracja, jeśli chodzi o przód w Zetorze Majorze. Także typowo do bardziej takich rolniczych prac ten ciągnik wtedy jest przeznaczony. Ciągnik też w normie emisji spalin Stage 5, też silnik Deutz AG. Przypominam, Deutz AG, nie Deutz Fahr, żebyście nie mylili. Te silniki też występują w ciągnikach tej marki, ale to jest oddzielny producent, Deutz AG. Na rynku ogólnie z takich silników, co znam, no to mamy Kohlera, Zetora, Deutz AG, Fiat Powertrain, czyli Iveco, AGCO, czyli dawne Sisu, silniki marki John Deere, silniki marki Perkins, silniki marki Daedong, takie jak są w Kioti, bo to jest też, tylko że to nie jest Europejczyk, tylko Koreańczyk. No i jeżeli o jakiś zapomniałem, o, Kumis jeszcze występują silniki, Yanmar, no jest dużo tych producentów. Zetor decyduje się po Zetorze, po swoim oryginalnym silniku na markę Deutz. Tak postawiono, tak budują teraz, składają te ciągniki, więc no musimy się z tym pogodzić. No i myślę, że chyba to będzie na tyle z mojej strony. Temat wyczerpałem. Jeżeli mnie gdzieś tam nie było słychać, to bardzo przepraszam. Otworzyli maskę, więc zobaczymy jeszcze, jak ten silnik prezentuje się z zewnątrz. No i moi drodzy, tak prezentuje się silnik w nowym ciągniku Zetor Proxima. Silnik jak silnik. Dużo tutaj wszystkiego nawalone. Nowy filtr powietrza. DPF-y, srefy. No moim zdaniem to jest wszystko niepotrzebne. I na pewno wielu z Was powie, że to jest niepotrzebne, no <laughs> ale tak musi być. Nie mówię, żebym tu jakoś był negatywnie nastawiony, ale wolałbym, żeby były ciągniki W nowym designie, nowocześniej rozwiązane, ale z tymi starymi silnikami, co były kiedyś. Myślę, że to lepiej zdawało egzamin niż teraz. Zresztą klienci najlepiej o tym wiedzą. No, zobaczymy, jak to się będzie sprawować. No to jest jednostka fakt faktem sprawdzona. Sprzedało się tyle Zetorów Majorów, sprzedało się dużo krystalów. No to wszystko chodzi, tak? Tylko po co te normy emisji spalin, po co tej elektroniki tyle, po co tych DPF-ów, SREF-ów. Ja i tak uważam, że jak jeżdżą stare ciągniki, no to i tak zanieczyszczają powietrze, więc co to zmieni, że nowe ciągniki mają te normy emisji spalin? Dla mnie to jest głupota. To tak samo jak z tymi samochodami elektrycznymi. Podpalcie sobie elektryka, zobaczcie, ile on zanieczyszczy powietrza, a ile zwykły spalinowy jak się pali. No i ile straży, jakie to wszystko. Trzeba coś zacząć zmieniać. Ja uważam, że głos jest w naszych rękach w tym temacie, a nie kurczę garstki osób, która myśli, że zbawi świata, a tak naprawdę chodzi o coś innego, więc trochę się tutaj pomądruję. Nie wiem, czy mam rację, ale swoje zdanie powiem na ten temat. Więc myślę, że wielu z Was się ze mną zgodzi. No po co to wszystko, no nie? No silniki, które były wcześniej montowane, no mimo tego dźwięku, którego też tam może za bardzo nie lubię, no nie były złe w Zetorach. Także no to jest, no mówię, tutaj nie ma żadnej innowacji, ciągnik jest ten sam, tylko ze zmienioną normą emisji spalin, więc no to tylko tyle ode mnie. Moi drodzy, koniec tego odcinka, doszliśmy do końca. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za uwagę. Mam nadzieję, że nikogo swoim zdaniem nie uraziłem. Macie chęć, zapraszam do sekcji komentarzy. Pogadamy, podyskutujemy na ten temat, czy to dobrze, czy źle, że te silniki zostają zmieniane w tych ciągnikach, są dokładane te normy emisji spalin. Moim zdaniem to zaraz będzie stage 6, zaraz będzie kolejna zmiana. Także no, nie nadążymy za tym wszystkim. Ciągniki tak naprawdę widzicie bez zmian, jeśli chodzi o skrzynię, kabinę, to wszystko jest cały czas to samo. Silniki się zmieniają, bo ktoś sobie tak wymyślił. Na pewno dla takiej marki jak Zetor czy wielu innych marek, które stosowały do tej pory swoje silniki, to jest bardzo uciążliwe i problematyczne wprowadzać te nowe zmiany. Na pewno to jest bardzo kosztowne. To idzie później ta cena za tym, więc No my nie mamy wpływu na tą drożyznę, tylko urzędnicy, którzy wymagają zmian od producentów maszyn budowlanych, rolniczych, samochodów, więc no, to wszyscy to wiedzą, tak? Dzięki jeszcze raz, trzymajcie się, na razie, cześć.